Cześć, Zosiu.
Ja do mamy. Cześć, mamo.
Cześć, Katku. Co się stało?
Muszę z tobą porozmawiać.
No zaraz skończę, poczekaj.
Dobra, to ja to muszę.
To co? Zostajemy przy takim objęciu?
Tak, <laughs> jestem zachwycona.
Wszystko w porządku, Zosiu?
Super.
Lidziu, porozmawiaj z Zosią, ja już panią przejmę.
Dziękuję ci. Widzimy się wobec tego w sobotę o 10:00, tylko proszę się wyspać.
Dobrze, spróbuję.
A ja zapraszam szybciutko jeszcze do poprawek makijażu. A, proszę.
No mów, co się dzieje?
Zerwał ze mną. Oskar ze mną zerwał.
Co? Ale co ty mówisz, córeńka?
Zakochał się w swojej instruktorce jogi.
No ale zaraz, chwila, przecież mieliście brać ślub. Wszystko jest ustalone. Data, miejsce, zespół. Nie zrywa się zaręczyn, no tak po prostu.
Jemu to powiedz. Albo wiesz co, lepiej nie. Nie chcę go nigdy już więcej widzieć. Ja go tak kochałam. Mamo.
Oskar, mój przyszły niedoszły zięć. Ach, gdybym go teraz dorwała.
No. Nie martw się. Lepiej, że teraz wyszło jaki jest, niż po ślubie, wiesz? Znajdziesz sobie kogoś innego, lepszego.
Ja już nie chcę nikogo innego. Ja już nie chcę żadnego faceta.
Wyszłam za mąż w wieku 22 lat. Zosia ma teraz o 10 lat więcej i znowu jest sama. Miłość bywa czasem okrutna, a raczej jej brak.
No, kochanie.